Czy Dolna Odra będzie pracować dłużej? No tak mówią nasze media głównego nurtu i zarząd P G E. Nawet dzisiaj redaktor Piotr Tolko z Polskiego Radia Szczecin w trakcie wywiadu z burmistrzem Gryfina poinformował i pytał go.
Jeszcze krótko o innej ważnej kwestii, o przyszłości elektrowni Dolna Odra. Co w tej materii się wydarzyło pozytywnego? Czy fakt przedłużenia funkcjonowania bloków węglowych, przedłużenia funkcjonowania bloków węglowych, wygaszania tych bloków o kolejny rok i taka dwuetapowość pana przekonuje?
Jednak prawda jest zgoła inna, ponieważ zarząd P G E podjął decyzję o wygaszeniu elektrowni w dwóch etapach. Pierwszy, już pierwszego stycznia mają być wygaszone dwa bloki węglowe właśnie w elektrowni Dolna Odra. Natomiast dwa kolejne mają zostać wyłączone w sierpniu przyszłego roku. Do tej pory koncepcja była taka, że elektrownia Dolna Odra będzie mogła funkcjonować nawet do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Czy więc dwa tysiące dwudziesty szósty jest przedłużeniem jej pracy? No w mojej ocenie zdecydowanie nie. I wpływa to bezpośrednio na mieszkańców regionu Pomorza Zachodniego.